Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem się dzisiaj z Państwem podzielić taką historią, która wydarzyła się wczoraj. Wczoraj wracałem sobie z gór, no generalnie jak każdego dnia. Przechodzę przez wieś, widzę starszego mężczyznę przy domu, przy płocie. On tam wykonywał takie czynności olejowania tego ogrodzenia, no bo ogrodzenie trzeba zabezpieczyć przed zimą, więc on sobie ten płot olejuje. Ja go nie znałem, tego mężczyzny, bo to jest jakiś przyjezdny. Ma tutaj jakiś domek letniskowy, to raz na jakiś czas przyjeżdża, żeby się, nie wiem, zrelaksować czy poodpoczywać. No ale wracam oczywiście do domu. Widzę tego starszego mężczyznę, mówię dzień dobry, wymieniłem tam jakieś grzeczności, jak to mam w zwyczaju, troszkę zagadałem. No facet też coś tam przy okazji powiedział i ni stąd, ni z owąd, słuchajcie, weszliśmy na temat polityki. Nie wiem, jak to się stało, bo nie chciałem się wdawać w tego typu dyskusje, bo przyznam, że jestem trochę zmęczony już tym, prawda, tą kloaką polityczną. No ale on do mnie mówi, wy młodzi ludzie macie teraz tyle szczęścia, to nie to co my. Kiedyśmy tam żyli te kilkadziesiąt lat temu, prawda, jak to było ciężko, ile to tego trudu, tego znoju trzeba było znosić. On do mnie mówi, no pan taki młodziutki, mówi, pan się powinien cieszyć teraz, bo w nowej Polsce będziecie żyć i to dzięki Tuskowi właśnie zostanie przywrócony Polsce ten utracony jej blask po rządach Kaczyńskiego. I jak ja to usłyszałem, drodzy Państwo, jest jedno słowo, na które ja reaguję naprawdę jak opętany. Jedno słowo, to jest Tusk. Nienawidzę tego słowa, tego człowieka nie znoszę. To jest... Jestem wolny z reguły od nienawiści, ale w tym wypadku nawet uważam, że wszelkie te uczucia, które się rodzą, te negatywne uczucia, one są nawet moralnie usprawiedliwione. Tego człowieka trzeba tępić. Trzeba go tępić tak długo, jak długo ostatecznie nie usunie się go w ogóle z terenu Polski. I ja się pytam tego faceta starszego. Mówię, a ile pan ma lat? Bo on mówi, że on dobiega 80. Ja mówię, on dobiega 80? Ja mówię, to pan w tym wieku nie wstydzi się w ogóle takich głupot opowiadać? Mówię, panu nie jest wstyd?
Żeby mówić do, prawda, do kogoś w ogóle, bo już nie mówię, że do mnie, bo facet nie wiedział tak naprawdę, z kim ma do czynienia i nie spodziewał się tego typu reakcji. Ja mówię, to panu nie wstyd, mówię? Tyle głupot w tym wieku, mówię, wypowiadać, gdy jest niszczona Polska, niszczona jest polska gospodarka, cała masa komunistów, mówię, siedzi czy to w spółkach Skarbu Państwa, czy w Sejmie, na przykład jak Czarzasty, czy Grobelny w Polskiej Grupie Zbrojeniowej, stary Komuch, przecież agent Służby Bezpieczeństwa, który dodatkowo jeszcze jeździł na szkolenia KGB do Moskwy. Ja już widzę, że jego to dotknęło, prawda? Że już na tych komunistów to on był troszkę, zaczął się niejako tak jakby spod byka trochę na mnie patrzeć. Dodatkowo wspominam o tym, że ten zdrajca Polski, ten nieudacznik, ten złodziej zwykły i patologiczny kłamca, który żadnego nawet ze swoich konkretów nie zrealizuje w tym kraju, oprócz tego, że ten kraj zniszczy do szczętu, mówię, jeszcze przywrócił starym ubekom te emerytury, które zostały im odebrane. Odebrane. Nie zostały im odebrane całkowicie, zostały obniżone do tego minimalnego poziomu, prawda? PiS wprowadził taką ustawę. I ten człowiek już widzę, że jest poirytowany i wiem doskonale, bo słyszę, że ma taki śląski akcent, zaciąga. Prawdopodobnie ze Śląska przyjechał, tutaj gdzieś w Żywieckim sobie ten dom kupił, prawda? A na Śląsku to sympatycy Tuska i w ogóle Niemiec, no to mają się, bardzo dobrze się trzymają, bo tam i ta ekipa tego młodego Kohuta i cała masa takich zniemczonych po prostu Polaków, prawda? Tam jeszcze się dobrze trzyma. Więc ja mu wygarnąłem naprawdę wszystko, co tylko można było w związku z tym, co Tusk robi, w jaki sposób niszczy ten kraj, jakie lobby wspiera i dlaczego z natury rzeczy należy go traktować jako szkodnika, jako człowieka, który nie służy w żadnym razie, nie służy interesowi Polski. I on oczywiście zostawił te swoje prace przy tym ogrodzeniu, odłożył już ten pędzelek swój tam, bo tam nawet klęczał tak, w takim przysiadzie pracował, odłożył ten swój pędzelek, prawda, i mówi, że to wszystko jest wina Kaczyńskiego. To wszystko jest wina Kaczyńskiego, mówi.
Że Rosja napadła na Ukrainę, to jest wina Kaczyńskiego. To przez Kaczyńskiego jeszcze Rosja nas napadnie. No widzę, że stary cap jest cymbałem po prostu nie z tej ziemi i to w tym wieku jeszcze, prawda? Dla niego zrozumienie tej kluczowej kwestii, że ta wojna na Ukrainie to jest ingerencja Stanów Zjednoczonych, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, facet mówi, że dzięki Kaczyńskiemu nienawidzą nas Niemcy. A my dzisiaj po II wojnie światowej już mogliśmy mieć naprawdę należyte czy nawet imponujące stosunki z Niemcami, z naszymi sąsiadami. I on tylko dolewa oliwy do ognia. On tylko dolewa, no ja mówię, no dzięki temu antypolskiemu zdrajcy Polski, prawda, Tuskowi, Niemcy zdobyły Polskę dokładnie w taki sam sposób, jak w czasie II wojny światowej. Po prostu przejęły ją już w tej chwili gospodarczo. No bo przecież <laughs> już działają na tylu rynkach w ogóle, prawda, gospodarczych w Polsce, to już nie chcę mówić, że to cargo, prawda, że już przejmują rynek usług pocztowych, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Więc Niemcy wjechały do Polski, przejęły kontrolę nad Polską. Polska staje się kolonią niemiecką dzięki temu Tuskowi. I oczywiście Polska została zdobyta z tą różnicą. Inaczej niż w czasie II wojny światowej, bo bez jednego wystrzału, prawda? Potrzeba było wprowadzić takiego człowieka jak Tusk, bandyta zwykły, łańcuchowy pies swoich brukselskich panów. I ja mu cały czas to mówię, prawda? Ja mu cały czas to wyrzucam. Aż w końcu facet się zadusił, zapchał się, bo ja rozumiem, że można nie lubić Kaczyńskiego. Ja rozumiem i ja nie znoszę Kaczyńskiego także. Ja bym się tych ludzi, którzy tu grasują po roku 89 w tym układzie, ja bym się ich pozbył wszystkich. Ale Kaczyński w porównaniu z Tuskiem, to jest pionek. To jest po prostu pionek. Ludzie, zdajcie sobie z tego sprawę. 1000 razy lepiej dla Polski byłoby, gdyby Kaczyński w dalszym ciągu był u władzy. 1000 razy lepiej, chociaż, jak już mówię, nie byłaby to dobra władza, bo Kaczyński to z kolei piesek, prawda, diaspory amerykańskiej. Zresztą podobnie jak Tusk, też grzecznie wykonuje te wszystkie, prawda, rozkazy tego amerykańskiego lobby, dzięki czemu mamy na plecach w tej chwili, utrzymujemy oczywiście drugi zdemoralizowany naród ukraiński. A on mi mówi, ten facet, bo już argumentów żadnych nie znalazł, prawda, już nie dało się wybrnąć z tej sytuacji. O, ja mówię, że najlepszą opcją dla niego to byłaby krytyka zarówno Kaczyńskiego, jak i Tuska. A jeśli on mówi, że dzięki Tuskowi ja będę się cieszył życiem w wolnej Polsce, no to mówię, to jest idiota niezmierzony, mówię, ten dziadek, prawda? Idiota niezmierzony. Podatki pójdą w górę za niedługo tak, że my się nie pozbieramy.
My się nie pozbieramy już zupełnie. To już nawet sam fakt tego, że Tuskowi oczywiście na życzenie niemieckiego lobby zależało na tym także, żeby ta powódź ostatecznie zalała Polskę, prawda? Nie podjął żadnych działań, żadnych absolutnie działań, żeby poinformować Polaków, że nadchodzi klęska żywiołowa w postaci tej powodzi. Dzięki temu oczywiście niemiecko-brukselskie lobby na terenie Polski będzie mogło wprowadzić już szeroko pojęte teraz te dyrektywy Zielonego Ładu, co widzieliśmy w inwestycji już poczynionej, bo to Hennig-Kloska już powiedziała, że powódź została wywołana przez zagrożenia klimatyczne, emisję dwutlenku węgla, więc teraz musimy robić wszystko, żeby inwestować w zieloną energię. No i wiatraczki już zostały Siemensa postawione. I ja mu to wszystko mówię, ja mu to wytykam. Zmieniłem ton oczywiście, nastawienie, bo jak byłem przyjemny, jak byłem sympatyczny na początku tej rozmowy, tak stałem się opresyjny dla niego. Stałem się opresyjny, zacząłem go atakować z każdej strony, zacząłem mu jego głupotę wytykać, aż się facet zapowietrzył. Mówię, muszę przestać, bo za chwilę na zawał zejdzie i co to jeszcze będzie? Padły tutaj słowa następnie z jego strony, powiedziałbym skandaliczne, prawda? Powiedział mi, że jestem gnojkiem zwykłym, który się na niczym nie zna i my, powiedział, w czasach komuny, czyli cofamy się przed rok 89 i on do mnie mówi, bo już Państwu mówiłem w tym materiale, że już coś czułem, że on reaguje na tych komunistów, dlaczego mi to tak przeszkadza, nie? Dlaczego mi tak przeszkadza, że ci komuniści w tym rządzie siedzą do tej pory, prawda, że te emerytury zostały im podniesione, prawda, i tak dalej. I on do mnie mówi, że my przed rokiem 89 to wiedzielibyśmy, co z takim gówniarzem, gnojkiem jak ty zrobić. I tak się skończyła, drodzy Państwo, ta historia, która miała miejsce wczoraj. I okazało się, że spotkałem po prostu, słuchajcie, kogoś albo blisko związanego ze Służbą Bezpieczeństwa. Być może tam był to jakiś szeregowy milicjant. Nie wiadomo, nie mam zielonego pojęcia, ale dał mi do zrozumienia, że w tej chwili oczywiście jak się popiera Tuska, to się popiera komunizm w tej naprawdę nowoczesnej formie neomarksistowskiej. Tusk jest związany z komunistami i wszystko, co robi dzisiaj do tej pory, Wskazuje także na to, że nawet jeśli nie uda się udowodnić, bo nie uda się tego zrobić, że on był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa i Stasi, to jednak wszystkie wnioski, o jakich także Państwu niedawno na kanale opowiadałem, wskazują na to, że jego powiązania z komunistami są po prostu pewne. Są po prostu pewne. Zresztą Angela Merkel, słynna stara komunistka, która w latach 70. jeszcze działała tam w partii komunistycznej i znała Władimira Putina, z wielką radością finansowała także po roku 89 partię Tuska. I a no tak, drodzy Państwo, jeszcze innego starego komunisty, prawda, Olechowskiego. Tak to było, także miałem taki incydent nieprzyjemny. Muszę powiedzieć, że jak wspominam to teraz, no to ze wściekłością, bo jeśli dzisiaj w Polsce ci ludzie starsi, dojrzali, prawda, bo to senex z łaciny, prawda, ten starzec, który w Senacie powinien zasiadać z racji wieku i mądrości, jeśli on dzisiaj jawnie popiera kogoś takiego jak Tusk, takiego bandytę, no to, bo jeszcze młodzi ludzie, głupi ludzie, to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, ale taki stary po prostu cap, który hańbi się, no, licząc na pewno na to, bo liczył na to, że gówniarzowi takiemu jak ja, prawda, że on szybko usta zamknie, ale nie udało się tego zrobić. Więc okazuje się, drodzy Państwo, że tutaj na wsi, gdzieś w okolicy, żyje sobie i mieszka sobie stary komunista, zakładam, być może ubek nawet, spełniał taką rolę dla systemu, uwikłany w nie wiadomo co, żyje sobie, prawda, wygłasza dodatkowo jeszcze takie laudacje na cześć obecnych komunistów czy zdrajców polskich i sugeruje wszem i wobec naokoło, że dzięki Tuskowi będziemy wreszcie żyli w wolnym, bezpiecznym, prawda, wspaniałym kraju, ale już chyba nie pod polską banderą, bo wszystko wskazuje na to po prostu, że Polska istnieje tylko teoretycznie. Z mojej strony to wszystko na dziś. Kłaniam się nisko i pozdrawiam serdecznie.